Mów mu Piotrek skandalista, bo powstaje zostały tu zgliszcza. To ta pizda, co beczy po strajkach, ta, która dziś prosi o suba i lajka. To to tak, a propos że, że, że rzetelności, rzetelności. To tak miało być, tak miało być. Mów mu Piotrek skandalista, bo powstaje zostały tu zgliszcza. To ta pizda, co beczy po strajkach, ta, która dziś prosi o suba i lajka. To tak a propos że, że rzetelności, rzetelności. To tak miało być, tak miało być. Mów mu Piotrek skandalista, bo powstaje zostały tu zgliszcza. To ta pizda, co beczy po strajkach, ta, która dziś prosi o suba i lajka.
Jeszcze na wstępie chciałbym się przypierdolić dla yy, wstaje. Ja po to tutaj generalnie jestem, żeby kurwa ośmieszać tego debila, nie?
To to tak, a propos że, że rzetelności, rzetelności.
Chłopaku, wstajesz, wstajesz, byś w końcu kurwa wstał. I mianowicie to być może jakbyś już wstał, albo kurwa leż.
To tak miało być, tak miało być. Mów mu Piotrek skandalista, bo powstaje zostały tu zgliszcza. To ta pizda, co beczy po strajkach, ta, która dziś prosi o suba i lajka.
Dobra, leż, chuj, dobra, niech ci będzie, leż, mać mi w dupę, że pierdolona się przypierdolić.
Kurwa, jeszcze na wstępie chciałbym yy, dla yy, wstaje.
Ja po to tutaj generalnie jestem. Chłopaku, wstajesz, wstajesz, byś w końcu kurwa to być może jakbyś już wstał, albo kurwa leż.
I mianowicie wstał.